Policyjna akcja Prędkość. Ekologiczne pojazdy wzbogacą flotę. Dzień dobry, jest piątek, piętnasty dzień sierpnia. Joanna Indraszczyk-Kałuwak, witam i zapraszam na dzisiejsze Wiadomości Raciborskie. Od czwartku trwa policyjna akcja Prędkość. Funkcjonariusze w całej Europie kontrolują kierowców. Także policjanci z Raciborskiej Komendy dyżurują na drogach powiatu. Trwa długi sierpniowy weekend. Policjanci rozpoczęli go już w czwartek, kiedy to ruszyła akcja Prędkość.
Na terenie całej Europy jest prowadzona akcja. Są to wzmożone czynności kontrolne dotyczące właśnie kontroli przestrzegania ograniczenia prędkości. No niestety wciąż jedną z głównych przyczyn występowania wypadków, ogólnie zdarzeń drogowych, to przekraczanie dozwolonej prędkości jazdy, czy też niedostosowanie prędkości do panujących warunków na drodze. I dlatego też na terenie naszego powiatu, województwa prowadzone są takie czynności, które mają na celu weryfikowanie przestrzegania ograniczeń prędkości.
I nie tylko, bo nieodłącznym problemem polskich dróg są także nietrzeźwi kierowcy.
Przy każdej kontroli drogowej tutaj bardzo mocno na, na, stawiamy na to, żeby jednak sprawdzać tą i badać kierujących na, tą, na zawartość alkoholu oczywiście. To jest bardzo ważny element tutaj, jeśli chodzi o kontrolę drogową.
A tych pijanych kierowców wciąż się zdarza dużo?
No niestety policjanci każdego dnia zatrzymują tych nietrzeźwych kierujących, ale tutaj e, fajne jest to, że zatrzymujemy i oni ponoszą tego konsekwencje.
Konsekwencje ponoszą też ci, którzy przekraczają prędkość. Tylko podczas realizowanego przez nas materiału filmowego policjanci na głównej drodze w Kornicach zatrzymali trzech kierowców.
Policjanci nie są tylko od tego, żeby przeprowadzać kontrolę i nakładać mandaty. Musimy też poprzez swoje działania, właśnie takie akcje, edukować społeczeństwo. W ostatnich latach można zauważyć taką wzmożoną debatę społeczną dotyczącą właśnie bezpieczeństwa w komunikacji, szeroko rozumianego bezpieczeństwa w komunikacji. Czy właśnie jakieś kolejne zdarzenie poprzez swój wydźwięk w mediach i jego doniosłość musi być tym pretekstem do przestrzegania przepisów na drodze? Wydaje mi się, że nie. Myślę, że za to bezpieczeństwo jesteśmy odpowiedzialni my wszyscy, a jako policji Wydziału Ruchu Drogowego najbardziej zależy na tym, aby do tego, do tych zdarzeń nie dochodziło.
Ta edukacja i działania policjantów, a także zaostrzenie przepisów przynoszą wymierne efekty.
Dynamicznie spada ten odsetek ogólnie wypadków i kolizji, co nas cieszy oczywiście, ale no niestety ta tolerancja na przekraczanie prędkości jest no jeszcze społecznie zbyt wysoka, dlatego tutaj takie nasze działania.
Działania, które prowadzone są każdego dnia, ale teraz aż do końca długiego weekendu będą zintensyfikowane.
Apelujemy do wszystkich kierujących o przestrzeganie przepisów ruchu drogowego, bezpieczną jazdę, a przede wszystkim, żeby wsiadać do pojazdów wypoczętym i trzeźwym. No oczywiście będą wzmożone kontrole policjantów Wydziału Ruchu Drogowego, ale nie tylko, będą również łączone patrole z policjantami z prewencji, dlatego tutaj przestrzegamy tutaj ludzi, żeby jednak przestrzegali tych przepisów ruchu drogowego.
A to wszystko dla wspólnego bezpieczeństwa. W analogicznym terminie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na polskich drogach miało miejsce dwieście trzydzieści wypadków. W ich wyniku zginęło dwadzieścia jeden osób, a dwieście sześćdziesiąt pięć zostało rannych. czternastego sierpnia pod raciborskim P K S-em podpisano umowę na dostarczenie nowych autobusów, które wzbogacą flotę spółki. W wydarzeniu wzięli także udział wójtowie gmin powiatu raciborskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na krótkim briefingu, ale również na bardzo ważnej kolejnej inwestycji w powiecie raciborskim, na dostarczeniu, na podpisaniu umowy, na podstawie której dostarczymy kolejne nowoczesne autobusy dla powiatu. W tym roku powiat raciborski przystąpił do ponownego wyłonienia swego operatora wewnętrznego. Został nim po raz kolejny sprawdzony przewoźnik, czyli nasza jednostka, nasza spółka P K S w Raciborzu. Również w tym roku dokonaliśmy wyboru na kolejne lata sprawdzonego już pana prezesa Damiana Knury. No oczywiście zadaniem powiatu jest tworzenie dobrych warunków, tworzenie dogodnego transportu powiatowego. Tak jak w minionych latach wyszliśmy z propozycją, aby transport, który u nas bardzo dobrze działa w minionych latach, który jest jednym z najlepszych w regionie, a jeśli chodzi o kwoty, za chwileczkę powiem również, jeśli kwoty dopłat, które gminy realizują, to na bardzo dobrym i stabilnym poziomie. Wszystkie gminy zdecydowały się wejść w transport powiatowo-gminny i poniekąd zlecić organizację transportu tutaj przez naszego przewoźnika, jakim jest powiat raciborski. Dlatego tak jestem z tego dumny, bo wszystkie gminy wspólnie widzą potencjał rozwoju naszego przewoźnika, a dwa, sami możemy kreować ceny, które dzisiaj dopłacamy, pokrywamy koszty. Gminy pokrywają koszty transportu poprzez uchwały rady danej gminy, która udziela pomocy finansowej powiatowemu, powiatowi, bo to my zlecamy tak jakby tą obsługę tego transportu. Ale szanowni państwo, dlatego to jest tak ważne również przy nowych autobusach. Umowa opiewa na prawie jedenaście milionów złotych.
Część tej kwoty to oczywiście wkład własny. Wkład własny został podzielony pomiędzy powiat i gminy, które partycypują w kosztach w granicach dwustu sześćdziesięciu tysięcy dopłaty do zakupu tego autobusu. Wynika to z tego, że my jako powiat realizujemy właśnie tę umowę transportu powiatowo-gminnego. Dzisiaj to też jest bardzo ważne, bo wiemy, jakie są stawki wozokilometrów w innych gminach, w innych powiatach. Dzisiaj powiat raciborski, ta stawka z wozokilometru jest w granicach osiem złotych pięćdziesiąt, czyli bardzo nisko. Wiemy, że powiaty ościenne przekroczyły już kwotę dwudziestu złotych, dlatego tworzenie tego wspólnego transportu z gminami dla nas jest po prostu opłacalne, dla gmin również. Gminy są zobligowane ustawami do tego, aby ten transport organizować, my również, dlatego ta współpraca ponad wszystkimi podziałami jest na pewno bardzo korzystna i dla gmin, pomimo tego, że kosztuje bardzo wiele, jest po prostu dla nas opłacalna. Dlatego tym bardziej się cieszę, że dzisiaj są z nami włodarze wszystkich gmin naszego powiatu, z którymi przez kolejne lata będziemy tworzyć transport powiatowo-gminny. Bardzo dziękuję również za ten wkład, który Państwo wkładacie, jeśli chodzi o wkład finansowy danej gminy. Powiat raciborski, jako chodzi o przewoźnika P K S, ma się dobrze, systematycznie się rozwija, zwiększa swoją atrakcyjność w naszym regionie, także faktycznie nie ma wykluczenia komunikacyjnego w żadnym punkcie naszego powiatu. Szanowni Państwo, jeśli pozwolicie, to poproszę teraz pana dyrektora Grzegorza Poznańskiego, ale również panią wicestarostę do podpisania umowy na dostarczenie kolejnych autobusów, które już niebawem trafią do powiatu raciborskiego. Czekamy na autobusy, które trafią do powiatu raciborskiego. Bardzo dziękuję.
Również bardzo serdecznie dziękujemy.
Bardzo.
Dziękujemy serdecznie Starostwu Powiatowemu za wybór naszej oferty. Zgodnie z postępowaniem, czyli z przetargiem, będziemy dostarczać do powiatu raciborskiego sześć nowoczesnych autobusów. Będą to autobusy dziesięciometrowe, będą to autobusy o najnowszych rozwiązaniach technologicznych i technicznych. Mówię o technologicznych, mówimy to o silniku Euro sześć, będą to również autobusy o napędzie hybrydowym. Dodatkowo będą to autobusy, które będą przystosowane do paliwa alternatywnego. P K S Racibórz dysponuje coraz nowszą flotą, tym bardziej e, przyciąga to pasażerów. I jeżeli te autobusy jeżdżą w regularnych liniach, jeżdżą często, jeżdżą zgodnie z rozkładami jazdy, to i przybywa pasażerów. Dlatego też tak bardzo ważne jest dbanie o własną flotę, o coraz nowsze autobusy, autobusy ekologiczne, autobusy przyjazne osobom niepełnosprawnym. Także te autobusy, które udało nam się, do, udało, będziemy dostarczać do powiatu raciborskiego, właśnie tak będą wyglądały. Czyli autobusami oprócz tego, że technologicznie będą bardzo Nowoczesne, to również będą przyjazne dla osób niepełnosprawnych, dla matek z dziećmi, z wózkami. Także myślę, że to będą jedne z lepszych albo najnowszych autobusów, jakie będzie dysponował P K S Racibórz.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila, dla kogoś całe życie.
Bo tętni w nas dobro. Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia. Więcej na twoja krew kropka p l.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od szóstej do dwudziestej czwartej. W dzisiejszym programie to już wszystko. Życzę Państwu udanego i spokojnego weekendu. Do zobaczenia.